Moi kochani, witamy Was bardzo serdecznie już na piątej części tematu ciąg arytmetyczny. Pokażę Wam zadanie siedem trzydzieści trzy ze strony sto trzydzieści osiem i polecenie jest takie. Wyznacz pierwszy wyraz i różnicę ciągu arytmetycznego jeśli. Napisz tam dwukropek jeszcze. Po jeśli.
Dobrze.
Mhm. I teraz tak, warunek jest taki. A trzy plus A pięć wynosi dwadzieścia cztery i A trzy razy A pięć równa się sto trzydzieści pięć. Zacznijmy sobie może najpierw od napisania, ile wynosi A trzy i A pięć. Ola, napisz. A trzy to się równa. Mhm. A trzy to się równa.
A trzy równa się
To się równa. I teraz patrzymy na wzór. Wpis-, wpisujemy A jeden, A jeden, dodać i piszemy trzy odjąć jeden razy ry.
yy, w nawiasie
W nawiasie, tak. trzy odjąć jeden razy ry, czyli stosujemy ten wzór trzeci.
jeden kropeczką czy krzyżykiem?
Mhm. Nawias, kropeczką, mhm.
A nawias razy r.
Nawias razy ry. I od razu uprośćmy, to, to się równa, napisz, równa się, A jeden przepisz, tutaj, mhm, A jeden przepis, a trzy odjąć jeden to jest, to jest Olu ile?
dwa.
dwa, czyli plus dwa ry. Plus dwa ry. Tak, i teraz to samo robimy z A pięć. Napisz A pięć to się równa i znowu korzystamy z tego wzoru na wzór ogólny ciągu arytmetycznego, czyli napisz i piszesz A jeden
A jeden plus y, nawias trzy odjąć jeden też?
plus nawias pięć odjąć jeden, bo tu jest piątka,
A pięć. pięć odjąć jeden razy r równa się y, A jeden przepisywać dobra.
razy ry równa się A jeden przepisujemy, tak?
Plus cztery.
pięć odjąć jeden to cztery ry. Mhm. Dobra. No i teraz ja tutaj będę doliczał ten układ i teraz zobaczcie. Mamy takie pierwsze równanie, wstawiamy do tego pierwszego równania. Czyli za A trzy wstawiamy A jeden plus dwa R, czyli piszę A jeden dodać dwa R, dodać i za A pięć wstawiam A jeden plus cztery R równa się, moi drodzy, dwadzieścia cztery. No a tutaj wstawiam do drugiego równania tylko mnożenie, czyli A jeden plus dwa R i tutaj wstawiam sobie razy A jeden plus cztery R. Dobra. Równa się sto trzydzieści pięć. Tak. No i teraz co mamy tutaj dalej? Ola, A jeden plus A jeden to jest w matematyce
Y, A dwa A jeden.
jeden plus dwa A jeden, a tak, a dwa R plus cztery R to
dwa A jeden. dwa R plus cztery R, czyli sześć R.
sześć R. Mhm. Równa się dwadzieścia cztery. I teraz tak, może ponumerujmy sobie te równania, to sobie nazwijmy pierwszym równaniem, to drugim. I na razie rozpracujmy tylko pierwsze równanie. Widzimy, że tutaj można wszystko podzielić na dwa, czyli dwa na dwa to jeden, czyli A jeden dodać, sześć na dwa to
sześć na sześć podzielić, to będzie trzy.
tak, trzy R, dwadzieścia cztery na dwa to dwanaście. I teraz wystarczy trzy R wziąć na prawą stronę, czyli A jeden równa się dwanaście odjąć trzy R.
No i teraz wstawiamy do drugiego równania. Tutaj, moi drodzy, powinniście już powoli coś Wam zauważyć, że tutaj będzie chyba jakieś równanie kwadratowe. Zaraz jeszcze zobaczycie. Za a jeden wstawiamy dwanaście minus trzy r plus dwa r, zamykamy nawias i tak samo tutaj. Za a jeden wstawiamy dwanaście odjąć trzy r plus cztery r równa się sto trzydzieści pięć. I doliczamy do końca. Minus trzy plus dwa to
Minus trzy plus dwa to y, minus jeden.
minus jeden, czyli jest dwanaście odjąć r. A tutaj mamy minus trzy r plus cztery r, to będzie po prostu r, czyli jest dwanaście plus r równa się sto trzydzieści pięć. I teraz, moi drodzy, można wymnożyć albo każdy z każdym, ale jeżeli ktoś zna wzory skróconego mnożenia, ja tutaj przypomnę ten wzór, żebyście widzieli, jak on wygląda. Ten wzór jest taki, zaraz go zetrzemy, żeby nie zajmował miejsca. O, to jest ten wzór. I ja ten wzór oczywiście zastosuję, czyli dwanaście do kwadratu to jest w matematyce sto czterdzieści cztery, a r razy r to jest minus r kwadrat równa się sto trzydzieści pięć. Dobra, i doliczmy do końca, mamy minus r kwadrat równa się sto trzydzieści pięć, odjąć sto czterdzieści cztery, czyli mamy minus r kwadrat równa się minus dziewięć, czyli r kwadrat, tutaj się przeniosę, jest dziewiątką, bo pomnożę przez minus jeden, czyli r równa się trzy lub r równa się minus trzy. Takie mamy rozwiązania. I teraz tak, może ten wzór w sumie zostać, bo zmieścimy się tutaj. Jak doliczyć a jeden? Bardzo prosto. Wstawiamy sobie do tego wzoru i mamy a jeden równa się dwa, i teraz mamy dwa wyniki oczywiście. dwanaście odjąć trzy i bierzemy sobie tą trójkę, czyli trzy razy trzy to
trzy razy trzy to y, dziewięć.
dziewięć, czyli tu będzie trójka. Czyli tutaj można powiedzieć, że mamy pierwsze rozwiązanie i drugie. Tak samo tutaj to będzie a jeden, może tak powiem jeden, to jest pierwsza możliwość, ale może być też druga możliwość, czyli będzie dwanaście odjąć trzy razy minus trzy. No to patrzymy, minus i minus daje w matematyce plus, czyli mamy dwanaście plus, a trzy razy trzy to dziewięć, czyli dwadzieścia jeden.
Plus.
I pytanie było takie, moi drodzy, wyznacz pierwszy wyraz i różnicę, czyli odpowiedź byłaby taka. Moglibyśmy tutaj sformułować odpowiedź już normalnie, a jeden r równa się lub a jeden r równa się i odpowiednie wartości wstawić. Czyli tak, tutaj wstawilibyśmy trójkę, Ola wpisz trójkę, bo ci będzie łatwiej, czyli o tą trójkę. Dobrze, i teraz R jeden jest trójką, wpisz tutaj trójkę. A tutaj drugim rozwiązaniem jest dwadzieścia jeden, napisz Ola dwadzieścia jeden, a R wynosi minus trzy. Dopisz minus trzy.
I teraz, które zadanie warto sobie przećwiczyć, żeby zobaczyć, jak to wychodzi? Zadanie siedem trzydzieści trzy podpunkt B. Ja Wam pokazałem przykład A, a teraz można sobie spróbować przykład B. Dziękuję za Waszą uwagę, powodzenia.